Jest tutaj z nami Laura Grzyb, gość specjalny. Lauro, jesteś mistrzynią Europy. Udało ci się obronić w tym roku tytuł, zdobyć go.
Szanowni Państwo, drugi przedmiot to voucher. Dzięki uprzejmości restauracji pod drewnianym bocianem i pod złotym żurawiem.
Tak, dobry wieczór przede wszystkim. Dokładnie tak jak powiedziałaś, w tym roku, na początku roku zdobyłam Mistrzostwo Europy.
Mamy tutaj voucher na kwotę 600 zł właśnie na konsumpcję w tych lokalach.
Niespełna miesiąc temu udało mi się obronić ten tytuł. No a dzisiaj jestem i kolejnych mistrzów, mam nadzieję w przyszłości mistrzów Europy oglądam właśnie w Katowicach na ringu Biznes Boxing Polska.
Może to być jeden z nich, mogą Państwo wybrać się do obu. Także tutaj wybór już pozostawiam do Państwa. Czy będzie to wyjście romantyczne na randkę, czy może będzie to spotkanie biznesowe, to także już do Państwa dyspozycji.
A co skłoniło cię tutaj do wzięcia udziału w gali Biznes Boxing jako obserwatorka? Czy wspierasz po prostu takie akcje, czy może komuś specjalnie kibicujecie?
Natomiast najważniejsze jest to, że dzięki tym voucherom mogą Państwo tam właśnie posiłek za 600 zł skonsumować.
Nikogo nie znam, kto dzisiaj będzie występował, ale już widziałam walkę kobiet, więc jestem pod wrażeniem tego, ile wysiłku dziewczyny wkładają, tym bardziej, że są to amatorki.
Także zapraszamy serdecznie do licytacji. Cena wywoławcza to 200 zł, szanowni Państwo. Aż 600 zł tutaj jest na tych voucherach, także zapraszamy serdecznie pod drewnianym bocianem i złotym żurawiem.
Słyszałam, że jedna z nich jest mamą dwójki dzieci, więc wow, jestem pod wrażeniem. No natomiast oczywiście wspieram takie akcje i zawsze próbuję się angażować w tego rodzaju akcje.
600 zł to jest oczywiście kwota na voucherze, a 200 zł w szybym żelu to kwota wywoławcza.
Sama również przywiozłam ze sobą na licytację rękawice, w których właśnie zdobyłam Mistrzostwo Europy na początku roku, więc mam nadzieję, że ktoś tutaj dużo sypnie kaski za te rękawice i
Zapraszamy do licytacji. 200 zł to cena wywoławcza. Ile?
Oby, oby.
250, musi być 300, bo o stówkę musimy przebijać.
tak, i trafią one do dzieciaków, bo zbieramy na zajęcia sportowe dla dzieciaków z domów dziecka.
No to 300, dziękuję uprzejmie. Mamy 300, szanowni Państwo. 300 zł po raz pierwszy. Dziękuję serdecznie.
No i w ogóle jestem pod wrażeniem tych emocji, które tutaj towarzyszą, bo po prostu zawodnicy po walce skaczą na tym ringu, biegają, bardzo się cieszą i to mi po prostu przypomina, jak dobrze jest móc boksować po prostu.
400, dziękuję uprzejmie. Szanowni Państwo, na poduszę o stówkę, tak ustaliliśmy na początku, także w tej grę ucieczkamy. 400 zł po raz pierwszy dla Pana, dziękuję serdecznie.
Wspomniałaś tutaj o kobietach, że kibicujesz im w szczególności.
400 zł po raz pierwszy, 400 zł po raz drugi, tak dla Pana, 400 zł po raz drugi.
Tutaj sztuki walki są jednak takim sportem, który jest wciąż mało popularny wśród kobiet.
Uwaga, szanowni Państwo, proszę to knockout, 400 zł po raz trzeci, sprzedane!
Ja wiem, że ty zaczęłaś mając już 12 lat. Może powiesz nam dwa słowa o tym, jak do tego doszło.
A ja tak naprawdę na sali znalazłam się przez przypadek, bo zabrała mnie też właśnie 11-letnia koleżanka, która nie miała właśnie z kim trenować, bo na sali byli sami chłopcy, więc zaczynałyśmy we dwie, a tak naprawdę po 2-3 latach na sali było 80% dziewczyn i gdzieś tam chłopcy się wykruszali.
To zapraszam teraz, żeby tutaj do Pana dostarczyć bezpiecznie te vouchery i oczywiście też zapraszam do banku bezpiecznie do stolika fundacji się dostać, uregulować płatność. Zapraszamy Pana tutaj bliżej, bardzo serdecznie tutaj, jeżeli chodzi o odbiór i uregulowanie płatności.
Ja myślę, że dziewczyny mają więcej takiej zaciętości, twardsze charaktery i dlatego coraz więcej kobiet boksuje i tak jak widzieliśmy również na gali Biznes Boxing Polska, totalne amatorki nie boją się, wychodzą do ringu i mam nadzieję, że tych kobiet będzie coraz więcej.
Tak, zapraszamy Pana tutaj naszym ringem już zmierzają, one pomogą, żeby tutaj Pana zlokalizować, żeby bezpiecznie Pan otrzymał te vouchery i mógł uregulować płatności, a my zapraszamy na kolejny materiał filmowy.
Również mam taką nadzieję. A powiedz mi proszę, jaka jest szansa na to, że rozmawiam właśnie z przyszłą mistrzynią świata?
Mam nadzieję, że ogromna i tak naprawdę wszystko idzie w dobrym kierunku. Zaczęliśmy już poważne rozmowy z moim promotorem. Byliśmy kilka dni temu na zjeździe Federacji WBC właśnie w Uzbekistanie, gdzie podjęliśmy już pierwsze rozmowy w sprawie mojej potencjalnej walki o Mistrzostwo Świata, także mam nadzieję, że za niedługo będę mogła się oficjalnie pochwalić, że jestem pretendentką do tego tytułu.
Również mam taką nadzieję i życzę powodzenia. Myślę, że tutaj cały świat bokserski będzie trzymał mocno za ciebie kciuki.
I szanowni Państwo, dzięki uprzejmości
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
zawodnika MMA.